Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za te 3 dni. Dziękuję Arturowi i Piotrowi, którzy dbali o oprawę muzyczną. Dziękuję Wojtkowi, który razem ze mną dzisiaj próbował Was napędzić do tej wspólnej zabawy w Orlen Mistrzostwach Polski w siatkówce plażowej. Dziękuję Wam, kibice, że byliście z nami tutaj przez 3 dni i myślę, że to zaproszenie na przyszły rok było nieprzypadkowe. Widzimy się na kolejnych wspaniałych imprezach na wrzesińskich obiektach sportowo-rekreacyjnych. Ja nazywam się Jacek Kubiak, było mi bardzo miło z Państwem spędzić te 3 dni. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję. Cześć!